Niewiarygodne, że te książki nie mają jeszcze ekranizacji, czyli 5 tytułów, których potrzebujemy do życia, a ostatni może was zaskoczyć. Hyperion Dana Simmonsa. Plany ekranizacji pojawiają się od lat. Ostatnio stał za nimi Bradley Cooper, ale póki co nic z tego nie wyszło. Malowany człowiek Petera Bretta. Mroczne fantasy z demonami i runami aż prosi się o widowiskową ekranizację. Prawa do tego zostały zakupione, jednak póki co film nie powstał. Kroniki Amberu Rogera Zelaznego. Dzieło klasyka fantasy ma już ponad pół wieku i kilka lat temu pojawiły się przymiarki do ekranizacji, ale póki co nic z tego nie wyszło. Żarło, żarło i zdechło, czyli Z mgły zrodzony Brandona Sandersona. Po latach rozwoju długo oczekiwany projekt filmowy został oficjalnie wstrzymany i nie wiadomo, czy w ogóle kiedykolwiek dojdzie do skutku. I na koniec polska fantastyka na światowym poziomie, czyli Jarosław Grzędowicz i jego Pan Lodowego Ogrodu. Wielu fanów narzeka na słaby koniec tej sagi, jednak ekranizacja przygód Vuko Drakainena to nadal mokry sen polskich fanów fantasy. Która z tych książek waszym zdaniem powinna jako pierwsza trafić na ekran? Dajcie znać w komentarzu i dzięki za obejrzenie tego materiału do końca.